Domowa, samodzielnie przygotowana granola może być świetnym prezentowym, a dokładnie jedzeniowym podarkiem. I dzisiaj pokażę Ci, jak taką najpyszniejszą granolę zrobić. Przepis pochodzi z mojej książki Kulinarne Nawigacje. Żeby przygotować samodzielnie przygotowaną granolę, nie zdziw się, że używam do mojej ulubionej granoli kaszy gryczanej, a dokładnie jest to kasza gryczana niepalona. Kasza gryczana po uprażeniu w piekarniku daje takie świetne wrażenie chrupania i smakuje prawie jak popcorn, który genialnie wzbogaca domową granolę. Rozpoczynam od tego, że na blaszce do pieczenia wysypuję równomiernie tą kaszę gryczaną. Następnie do kaszy gryczanej dodaję płatków owsianych. Mogą to być płatki górskie, płatki ekspresowe. W zależności od tego, jakie obdarowana osoba lubi, możesz przygotować. Kolejnym elementem, który świetnie wzbogaca tą domową granolę, która jest bardzo bogata w dużo witamin i minerałów, są nasiona chia. Nasiona chia to inaczej nasiona szałwi hiszpańskiej i dodajemy tutaj również właśnie te nasiona do kaszy oraz płatków. Nie ma świątecznej, prezentowej granoli bez cynamonu, dlatego też dodam teraz jedną albo dwie łyżeczki cynamonu, równomiernie go rozsypuję, zaraz wszystko będę mieszać. Jako że robimy świąteczną granolę, a ja lubię, kiedy granola jest bogata w zdrowe wartości odżywcze, dodaję również dwie łyżki gorzkiego, ciemnego kakao. No i teraz pora na mokre dodatki. Przede wszystkim potrzebujemy miodek. Miodek nam super sklei tą naszą granolę, że ona będzie cudownie chrupać i zrobią się takie kawałeczki, ja je nazywam crunchy, które świetnie pasują do jogurtu albo właśnie do mleka. I ostatnim takim elementem, który wzbogaci smak naszej granoli, jest masło orzechowe. Dodaję tutaj masło orzechowe. No i odrobinkę tłuszczu również jest potrzebne, żeby te nasze płatki oraz ta nasza kasza właśnie fajnie się podprażyły i chrupały. Odrobina tłuszczu. I całość mieszam teraz, staram się połączyć na tej blaszce. Rozgniatam masło orzechowe, tak żeby połączyło mi się z miodem, kaszą oraz płatkami.
Te kawałki masła orzechowego rozgniecione i połączone z dodatkami stworzą właśnie taką chrupiącą powłokę. Można to zrobić drugą łyżką, będzie Ci łatwiej. Jeżeli dobrze wymieszacie już taką granolę, możecie to oczywiście również przygotować w misce, a następnie wysypać na blaszkę wyłożoną papierem, to jest bardzo ważne. Będziemy piekli tą granolę przez 25 minut w temperaturze 180 stopni, tak żeby właśnie całość nam się super połączyła i skarmelizowała. A następnie taką granolę wystudzę i przełożę do słoika, żeby obdarować moją jakąś przyjaciółkę bądź przyjaciela właśnie taką pyszną, zdrową, pożywną, śniadaniową granolą. Żeby taka granola pozostała bardzo długo świeża, należy ją przechowywać po upieczeniu w szczelnie zamkniętym słoiku. Dzięki temu będzie ciągle chrupiąca. Jeżeli będziesz przetrzymywał taką granolę w misce na blacie i nie będzie ona zabezpieczona, wtedy bardzo szybko złapie wilgoć z powietrza, stanie się taka bardzo miękka i jak ja to nazywam, ciapowata. Pięknie pachnie, czuję kakao, cynamon. Kasza gryczana również ma piękny, prażony zapach orzechów. No i co? Gotowe. Tak przygotowaną blaszkę wsadzam do piekarnika nagrzanego na 180 stopni na 20 minut. A w międzyczasie przygotuję słoik, do którego przesypię uprażoną i wystudzoną granolę. Po 20 minutach warto tą granolę przemieszać po to, żeby sprawdzić, czy ona za bardzo się nie poskleiła i czy nie jest już przypadkiem gotowa. No to ja sprawdzam swoją. Granola już jest gotowa, pora wyciągnąć ją z piekarnika. O. Małe zamieszanie w kuchni. Warto teraz ją jeszcze troszkę przemieszać. Jak widzisz, jej kolor zrobił się dużo ciemniejszy. Kakao nabrało takiej bogatej tekstury i zapachu. Teraz taką granolę należy przestudzić do całkowitego wystudzenia, tak żeby była zimna, a następnie przesypać do słoika. Granola już mi wystygła, przesypię ją teraz ostrożnie do słoika. Jak widzisz, pozbijała się ona w takie kuleczki i kawałki, które właśnie są nazywane crunchy i będą fajnie chrupały w połączeniu z jogurtem czy mlekiem. Ja bardzo lubię taką granolę jeść właśnie z gęstym jogurtem greckim albo kokosowym. Dodaj do tego garść borówek albo ulubionych owoców.
I skropić delikatnie syropem klonowym, bo jak widziałeś, w tej granoli nie ma ani grama cukru. Wszystkie produkty zostały dodane, zmieszane, ale cukru do takiej granoli nie dodaję. Słoik się już prawie zapełnia. Pięknie pachnie. Ta kasza gryczana będzie cudnie chrupać jak taki popcorn. Zamykam słoik. No i trzeba go teraz troszkę odświętnie udekorować. Mam tutaj przygotowaną wstążeczkę w kolorach mojego bloga i moich barw. Obwiązuję słoik wstążeczką. Taka granola jest fajnym pomysłem dla osoby, która się zdrowo odżywia, albo dla sportowca, który ceni sobie poranne śniadanie. No i dodatkowo jakaś taka świąteczna przewieszka. Zamykamy. I taką granolę szczelnie można przechowywać do 3 miesięcy, zapakowaną więc wręcz swojej bliskiej osobie jedzeniowy podarek w postaci smacznej śniadaniowej albo podwieczorkowej granoli. Smacznego!